Marcel, a powiedz mi, jak wygląda prezydent?
Prezydent ma taki fartuk. To nie jest fartuk, tylko ten garnitur.
I jeszcze do garnituru i spodni garniturowych to jeszcze sobie przypina taki odpowiedni krawat. Może być albo w zielonym, albo w niebieskim, albo kolorowym.
Ale prezydent najbardziej nosi tylko czarny tak. No bo on nie chce takiego kolorowego, bo w takich kolorowych są nawet różowy kolor, jakiś taki srebrny, bo srebrny mu przeszkadza we takim czymś.
Jak oglądałem z mamą wiadomości, to wtedy widziałem, jak prezydent miał inny krawat, ale nie czarny.
A jaki?
Czerwony w białe paski.
Co on mógł symbolizować?
Mógł symbolizować flagę Polski, że to jest polski prezydent, albo symbolizować miłość i czyste serce.
Ale najgorsze jest to wybacz, moja mama każe mi wypić herbatę taką z takimi papruchami jakieś na opakowaniu, że to są ostre uszki dla herbaty i tam wlała je, a potem dostawia się czysta herbata i mogę ją pić.